Cześć! 16. szczytem na naszej trasie będzie Skrzyczne w Beskidzie Śląskim. Wysokość 1257 metrów, wybitność 585. Najwyższy szczyt Beskidu Śląskiego, czwarty pod względem wybitności szczyt polskich Karpat i szósty szczyt polskich gór w ogóle. Zbocza są strome, zwłaszcza od strony Szczyrku oraz Lipowej, a wysokości względne stosunkowo duże. Z ciekawostek w masywie Skrzycznego doliczono się dwudziestu kilku jaskiń. Jedną z największych i najbardziej znanych jest jaskinia Pajęcza. Na szczyt Skrzycznego wbiegniemy od strony Szczyrku.